Czy byłeś kiedyś w takiej sytuacji, że nie wiedziałeś, którą drogą pojechać, w którą ulicę skręcić, w jakim kierunku pokierować dalej Twoją podróżą, aby dojechać do celu? O ile można skorzystać z mapy, z nawigacji, czy tych wszystkich innych urządzeń, które w tym pomagają, o tyle trudniej pójść taką drogą życiowych wyborów. W których czasami jest dylemat, co wybrać, gdzie pójść, jaką drogą pokierować swoje życie. Wielu ludzi dzisiaj wątpi w sens jakiejkolwiek drogi, wątpi w sens jakichkolwiek wyborów, wątpi w sens Pana Boga. Dlatego jeden z uczynków miłosierdzia względem duszy dotyczy ludzi wątpiących. Wątpiącym dobrze radzić, mówi nam Kościół: Drogowskazy do pewnych miejsc są dzisiaj bardzo czytelne. Jesteśmy w stanie określić niemalże z precyzyjną dokładnością, ile jest kilometrów, nawet z miejsca, gdzie za kilkanaście tygodni będzie spotkanie papieża Franciszka z młodymi całego świata. Ile stąd jest kilometrów do Watykanu czy na Jasną Górę? Nawet do Loreto. A droga do Pana Boga jak ona dzisiaj jest dla wielu, bardzo daleka i bardzo odległa. Ba! Wielu pyta się, czy jest sens podążać w tym kierunku? Czy droga do Pana Boga prowadzi dzisiaj do szczęśliwego, udanego i spełnionego życia? Nie wiem. Być może za kilka tygodni właśnie również i Ty. Przyjedziesz w to miejsce z młodymi całego świata, aby wsłuchać się w głos papieża. Ten głos, który jest głosem kościoła, głosem ewangelii, mający wskazać nam, co zrobić, aby w swoim życiu spotkać Pana Boga, pójść jego drogą i osiągnąć szczęście. Nie przyjadą ludzie, którzy mają Uregulowane życie religijne. Nie przyjadą tylko ludzie, którzy na co dzień żyją Ewangelią, którzy wpatrują się w Chrystusa jako w najważniejszy życiowy drogowskaz. Przyjadą ci, którzy być może tak mocno go poszukują dzisiaj, że nie wiedzą, jak pokierować swoim życiem, nie wiedzą, w jaki sposób uczynić z tego życia wartościowy dar. Dla siebie samego i dla innych. I tu jest właśnie kolej na ciebie, na to, abyś ten uczynek spełnił wobec nich. Abyś pokierował dobrą radą tym, którzy ciebie o coś pytają. Ale może powiesz sobie, no, nie jestem wykształcony, nie mam kompetencji. Aby odpowiedzieć komuś na takie lub inne pytania, dotyczące bardzo często sfery sumienia, sfery duszy, właściwych wyborów. Jeśli jednak ktoś Ciebie pyta, to ma do Ciebie takie zaufanie, że oczekuje od Ciebie właśnie Twojej życiowej mądrości, może Twojego życiowego doświadczenia. Nie musisz może kończyć wielkich studiów, żeby dla kogoś być radą życia, pochodzącą bardzo często z inspiracji Ducha Świętego. Wierzymy przecież, że ten, który inspiruje nas do działania, do przepowiadania, jest obecny również w dobrym słowie. Kierując się drogowskazem Ewangelii, drogowskazem Pana Boga, trzeba nam iść we właściwym kierunku, by dojść do pięknych celów, do których wszyscy zdążamy. Te oznaczone tutaj na tym drogowskazie prowadzą nas do pięknych celów, sanktuariów, cudownych miejsc, które możemy zwiedzić, zobaczyć. W których możemy przeżyć cudowne chwile. O wiele bardziej cudowniejsze jest spotkanie z Bogiem, kiedy mamy Jego wewnętrzną siłę i moc porywającą nas w stronę dobra, uczynków miłosierdzia względem ciała, o których żeśmy rozważali. Ale one zaczynają się w sanktuarium człowieka, w tym wewnętrznym miejscu, w którym słyszysz, Albo powinieneś usłyszeć głos swojego sumienia, podpowiadający ci, jak żyć. Wielu ludzi dzisiaj tego głosu bardzo się lęka, bo jest to głos, który proponuje czasem radykalną zmianę życia. Jest to głos Boga. On właśnie tam się od odzywa. On właśnie tutaj, w moim sercu. Proponuje mi, abym jak ów ewangeliczny młodzieniec poszedł za nim, by osiągnąć szczęście tu na Ziemi, a kiedyś również wieczne. Jeśli dzisiaj są w Twoim sercu wątpliwości, jeśli rodzą się pytania, czy to ma sens, czy warto, Daj sobie taką szansę. Ewangeliczny młodzieniec takiej szansy sobie nie dał. Dlatego ewangelista napisze: Odszedł smutny. Jeśli dasz sobie taką szansę, by pójść za Jezusem, by wsłuchać się w głos tych, którzy dobrze Tobie radzą, być może za kilkanaście tygodni głos papieża Franciszka. Myślę, że nigdy nie odejdziesz smutny i nigdy nie będziesz miał wątpliwość, czy idziesz dobrą drogą, bo ci, którzy idą za Bogiem, zawsze idą dobrą i właściwą drogą.